No chłopaki, tutaj dowcip widzę się sączy naprawdę gruby.
Okej.
<laughs> Ale, nie, ale powiem ci, Seba, że skąd się bierze ten twój śmiech, kurde?
No. Nie wiem, no po prostu, stary, nie zastanawiam się czasami nad tym.
Ten twój śmiech jest niesamowity, no, to jest stary. Naprawdę. Witamy serdecznie, dzień dobry, cześć i czołem, dobry wieczór, cześć Karol, bardzo miło cię widzieć.
Witamy bardzo, dobry wieczór. Cześć Karol. Karol Osentowski.
I Karol Jankiewicz, witam.
Widzisz, w tym tygodniu ci się... No dobra, wciąłem ci się trochę w słowo, sorry.
Wciąłeś mi się znowu, ale dobrze, jest coraz lepiej, przynajmniej teraz udało mi się przedstawić.
<laughs> Tak.
E, tak, słuchajcie, no jest czwartek i ten czwartek jest na tyle wyjątkowy, że przyszedł do nas, no, nietuzinkowy aktor.
Poczekaj, zgadnę, wyjątkowy gość chciałeś powiedzieć.
Wyjątkowy gość, jak zawsze zresztą.
No my za, to jest nasze, takie nasze stałe hasło, zawsze za, mówimy, że jest u nas wyjątkowy gość, ale tak jest, po prostu, no.
Tak, tak, jesteśmy... Jesteśmy jedynym programem na YouTubie, gdzie są zawsze wyjątkowi goście, więc coś w tym musi być. No to jest aktor kabaretowy, filmowy, serialowy, teatralny.
Aktor, ja przeczytałem, aktor charakterystyczny.
Aktor charakterystyczny, zaraz go zapytamy, co to znaczy.
I to, to, to jest też ważne, tak, zapytamy się.
Ym...
Pewnie go kojarzycie, wszystkiego się za chwilę o nim dowiemy, dowiecie też i...
Tak, tak. No nie pozostaje nam nic innego, po prostu go zaprośmy i zapytajmy, nie?
Tak, zapraszamy.
Przed Państwem Sebastian Stankiewicz!
Sebastian Stankiewicz.
Siadaj, Seba.
Cześć Karol.
Cześć.
Cześć.
Cześć, Seba.
Cześć Karol, cześć.
Cześć.
Dobrze Cię widzieć bardzo.
No, po powiedzieliście nietuzinkowy aktor, ja bym chciał powiedzieć, że raczej tuzinkowy, nawet y, tuzinowy bardziej, albo nawet <laughs> bardzo tuzinowy.
A tu się... <laughs>
Kilka tuzinów tutaj chyba jest.
Ale, ale chyba schudłeś trochę od, ostatnio, co Ci widziałem.
No.
Byłeś jakiś większy, czy nie?
Nie żartuj.
No serio, naprawdę, no. Bo to chodzi, chodzisz na siłownię i wiesz, teraz, teraz jesteś bardziej taki zbity, taki byczek, byczek się robisz.
No to, to Byczek Fernando.
No dobrze, to jak tak rozpoczęliśmy bardzo przyjemnie. S N L Polska to jest taki najbardziej gorący.
Taki aktualny, aktualny temat.
Tak, najbardziej gorący.
Nie ukrywamy, że śledzimy, oglądamy, no bo to jest program live, to jest format amerykański.
Tak. Tak, bardzo lubimy.
Mm, no i chcielibyśmy się ciebie zapytać, jak to jest właśnie. To jest, to jest właśnie format amerykański, to przyszło z zachodu, to jest dokładnie jeden do jeden to, co jest tam. Jak się, jak to jest się zmierzyć z taką formą?
No wiecie, ty, jest to format, który w Stanach ma już czterdzieści dwa swoje lata.
Mhm.
Tak, no tam jest.
<laughs> Najwięksi komicy tam zaczynali, występowali, aktorzy, więc jest, polega to na tym, że jest staff aktorski, król, który ma tam dziesięć, dziesięć osób jest w podstawowym składzie, w którym się znajduje i co tydzień jest inny gość.
Zaczynali, nie? Mhm.
Program jest przygotowa- przygotowywany w tydzień, więc forma jest naprawdę niesamowita, że można się zmierzyć co tydzień zupełnie z, jak gdyby z, z czymś innym.
No właśnie.
Mamy inną osobę, z którą zapraszamy do, do, do swojego programu i tak naprawdę ten ktoś no to przez te trzy cztery dni wskakuje w, w skecze, w filmy, które też robimy.
Mhm.
I chodzi o to, żeby naprawdę poczuł się dobrze z nami, żebyśmy my też no, jakoś razem y, złapali dobre flow, zafungowali razem, żeby, że, żeby po, potem y, na live'ie, no bo jest <laughs> live zawsze w sobotę jest tylko raz,
No, no tak.
Tak.
no i żeby to dobrze oczywiście y, poszło.
Się to dobrze się w tym czujesz? To jest taki, te, te, taki stresik. Y, lubisz to?
No tak, tak, no to jest fa- fajny jest ten, znaczy <laughs> fajny, stres jest zawsze stresem, nie?
Co tydzień ten, ten stres taki? <laughs> No tak, no ale czasami stres może być
To znaczy, ale jakby
Może być
taki...
jakiś aktor ci powie, tak, tak, trochę, trochę z, może być zamrażający, no raczej jest ten właśnie mobilizujący, e, więc to
mobilizujący, a może być też taki, który zamraża, ale to...
No i jest, jest, jesteście pierwszymi aktorami w Polsce, którzy mają do czynienia z takim formatem, nie?
jest, to jest dobrze. No tak, to jest, mm,
Jakby to jest fajne doświadczenie, naprawdę. Tego wam nikt nie zabierze, że, że wchodzi...
no, że z, o, zrobiliśmy tak zwane <laughs> otwarcie tego programu, prawda?
Tak. Zrobiliście tak, tak.
No w pierwszym otwarciu programu w Stanach, to był siedemdziesiąty tam któryś rok, chyba siódmy, yy, szósty, jak, chyba jakoś tak.
Jako pierwsi. Kto to robił?
I nie, nie chcę teraz strzelać, bo się potem okaże, no, no, <laughs> no to był, był na przykład Belushi, Chevy Chase, Dan Aykroyd, no mówmy się.
Wtedy, kiedy się urodziłeś, siedemdziesiąty ósmy załóżmy. No. No to jest jak, no jeżeli, no tak, no to jest wam pisane, pisana duża kariera, jeżeli będzie tak jak...
Też Jimmy Fallon też był, to, to,
Tak,
Jimmy Fallon, Jim
czasami, czasami
no Jimmy, Jim
Carrey przecież, nie?
mi się, yy, tak, Jim Carrey, no wie, wielu było tych, Andy Kaufman, wielu było tych komików.
Carrey. Tak, tak.
Czasami po, po, podoba mi się takie, wiesz, stwierdzenie, że ktoś tam gdzieś napisał w komentarzach, to będzie polskim Jimmy Fallonem, a ktoś inny napisał, stary, ale Jimmy Fallon jak zaczynał w S N L, nie był jeszcze Jimmy
Mhm.
Tak, jeszcze nie był, ten, jeszcze nikt nie wiedział, że to Jim Fallon, tak.
Fallonem. <laughs> Dokładnie, więc
<laughs> No dobrze, okej. Chcemy ci złożyć najserdeczniejsze życzenia, bo trzy dni temu miałeś urodziny, dzisiaj jest czwartek.
Tak. Dokładnie.
tak.
Dzisiaj jest czwartek.
Trzy dni temu.
Czyli można powiedzieć oficjalnie, masz już czterdzieści lat.
Tak.
Możemy o tym powiedzieć.
Czyli niedługo kryzys wieku średniego.
Tak wygląda człowiek, który ma
No,
Czy nie wiem, czy jesteś na to przygotowany, czy
czterdzieści lat. No.
jestem myślę, że jestem przygotowany, nie wiem co to znaczy kry kryzys wieku średniego, bo
tak?
Czyli jeszcze
cały
<laughs>
nie.
czas się czuję, jak mam, miał dwie dychy, no.
No to dobrze. <laughs>
No i o to chodzi.
<laughs> Więc chyba jest okej.
No, więc wszystko.
No i właśnie.
Słuchaj, y, jak myślisz, która rola przyniosła ci największą popularność? Bo nie ukrywam, że miałeś ich naprawdę mnóstwo.
Popularność. Na pewno serial Singielka, prawda, no bo tam
Mhm.
No tak.
grałem już sporo, grałem jedną z, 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 z głównych ról.
Z głównych ról.
Często na ekranie, dobry czas emisji.
<clears throat> Tak, często na ekranie, dokładnie, dokładnie o to chodzi. No, no i myślę, że sprawę z, zrobiło ucho prezesa, no to na pewno.
No.
No tak.
Czasami, wiesz, zdarza się, y, że, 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 że ktoś mnie tam minie na ulicy i się uśmiecha, albo ktoś podchodzi i mówi, o, pan Tomek, syn pani Basi, czy coś, no to wtedy wiem, że, że jakby to jest z tego.
No to przyjemne.
No to jeśli chodzi o, o popularność, chociaż cenię sobie też tę rolę, nie? Ale, ale, ale taką rolę, która przyniosła mi, no nie wiem, takie z, zadowolenie aktorskie, no to jest na pewno y, rola Bodo Koxa, Człowiek z magicznym pudełkiem, bo tam zagrałem zupełnie coś innego.
No. Tak. Coś innego, inaczej, nie?
Jak patrzę na ekran, to widzę, że to nie jestem ja.
Widziałem, widziałem.
No to, to,
Mhm.
Tak, ja też.
to jakby to jest naj, najbardziej daleko gdzieś tam ode mnie.
Ty każdą rolę, cokolwiek byś nie grał, czy to jest epizod, czy to jest jakaś mała rulka, postać, zawsze starasz się zagrać tak, Żeby, że jakby to była największa rola po prostu do zagrania i zawsze starasz się zrobić z tego perełkę.
To znaczy cho-, ch-, chodzi o to, że mówi się w takim ak-, aktorskim ża-, żargonie, żeby czasami nie kraść sceny albo nie lizać sa-, szafy, nie?
Mhm.
Mhm.
Prawda? E, ale no wiesz, jak ja zaczynałem od epizodów, nie, za-, nie zacząłem od głównych ról. To jest zupełnie inna sytuacja.
Mhm.
Jeśli zaczynasz od epizodów, e, no to ja, ja się też jak gdyby s-, starałem zawsze, y, no nie oszukiwać widzów, nie oszukiwać siebie. E, i nawet tak jak gdyby, bo wiadomo, no dostajesz też jakieś za to pieniądze, um-, umówmy się, robić to, y, no profesjonalnie i zawsze starać się, y, robić to tak, y, że, żeby no, żeby coś, coś wnieść jednak, to nawet tą małą, małą rolą niewielką jakby do, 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 do całego filmu.
No.
Jeśli z-, wiesz, z-, teraz robię więcej rzeczy, no to znaczy, że te małe role jakoś zadziałały, prawda?
Mhm. No, opłaciło się. Opłaciło się.
Więc to też o to chodzi.
Mhm.
No każdy aktor jakoś zaczyna. Jedni zaczynają od dużych ról, a inni zaczynają od małych ról.
No właśnie o to mi chodziło, że czyli jednak warto jest być wie...
No i pięknie. Bar- o, to bardzo ładne, co powiedziałeś.
Tak.
Że nie zaczynałem od dużych ról, ale też nie zaczynałem od małych. Dla ciebie te role były duże.
Tak.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. My pracowaliśmy razem przy Klubie Włóczykijów, jak już wcześniej powiedziałem.
Tak.
To w ogóle niesamowite, nie? Że graliśmy sobie razem w tym filmie.
To było niesamowite.
Ty?
Chciałem ci powiedzieć, że to ja zagrałem z tobą. A nie tak jak wcześniej ty powiedziałeś ty ze mną.
Nie. Nie, o, do...
Bo ty zagrałeś większą rolę. Ja byłem kumplem głównego bohatera, czyli twoim kumplem.
Nie, przestań.
No nie no, przestań, no tak było.
Ale, ale Seba, powiem ci naprawdę...
Więc i to jest bardzo fajne, no stary.
Ale wiesz co, powiem ci, że mam ulubioną scenę, my ją puścimy tutaj, pokażemy.
Tak, tak.
Tak? O.
To jest taka scena, zobaczcie sobie ją. <laughs> Tak, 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 świetnie, naprawdę.
No ale właśnie widzisz, podałeś po prostu, po, podałeś po prostu scenę, y, którą zagrałem bez tekstu, bo ja, ja się okazuje najlepiej gram w scenach bez tekstu.
No, na, tak. Tak.
Jak już mam z tekst, to już jest problem, no.
Tak, ale no naprawdę świetnie to zagrałeś. No i wspominam to bardzo dobrze, bardzo dobrze, dobrze wspominam te czasy.
No więc... Nie, no mi się, wiesz, to był jeden, jeden z, naj, z najpiękniejszych planów po prostu.
Fajnie było. Ty... Tak, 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 a ty tak.
Pamiętasz, jak skończyliśmy, yy, to był chyba, to był ca, cała noc była, cała noc była zdjęć i, i, i faktycznie byli, byliśmy zmęczeni, a mieliśmy jechać do Warszawy.
Cała noc, tak. Tak, pamiętam to, Jezus.
Tak, to było niesamowite i, i jechaliś, jechaliśmy i po, no po prostu było, byliśmy już totalnie zmęczeni i naprawdę to wiadomo, no nie można samo, po, po, prowadzić samochodu, jak się jest zmęczonym, więc po prostu zjechaliśmy na stację benzynową <laughs> i to było, to było lato, było ma- ciepło, ja, ja pamiętam, w, w, włączyłem chłodzenie, odcięło nas w sekundę i, i się okazało, że po prostu przebudziliśmy się, kiedy, kiedy było nam totalnie gorąco, dlatego że, że po prostu padł nam akumulator, nie?
Co my zrobiliśmy? <laughs> Tak. No, byliśmy. Nie można. Tak. Bo to było tak śmieszne. O Boże. Tak, na stacji. No bo kurde.
Ale najlepsze było to, to jak ja, no i potem klemy odpaliliśmy, pojechaliśmy, ale pamiętam jak to było, jak ja już mówię, że ty już spałeś, powiem już i tak, wiesz jak to jest, jedziesz zawsze obok z kierowcą i tak.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Jak tam? Ja mówię,
Już jesteśmy?
A ty, ty już miałeś takie...
Boże, nie, nie, jeszcze okej. Dobrze? Ja mówię, ty może zjedziemy.
No, no.
Nie ma problemu, nie? I tak zjechaliśmy i tylko i tak.
Tak, <laughs> tak, śmieszne to było. Tak.
I, ko i komar w sekundę.
Komar w sekundę, tak.
To gdzieś okolice Katowic były, no.
Tak, to było okolice Katowic, to, nie, to jest niesamowita historia, naprawdę.
Jesteś, jesteś jedyną osobą, którą znamy chyba, która ma włosy i jest łysa jednocześnie.
Tak, to już słyszałem
To
To jest
właśnie.
jest...
piękne.
Ja ostatnio usłyszałem gdzieś, gdzieś na, na planie, kumpel mi powiedział, Stanki, jak ciebie nie było, to ktoś, ktoś tam mówi, ty, a gdzie jest ten łysy z długimi włosami?
E, no dobra, Stanki, bo to chyba już powoli...
Przechodzimy do drugiej części naszego programu.
Tak.
Zawsze na naszym programie najpierw jest rozmowa, a później jest zadanie, challenge.
A później jest y, challenge. Taki śmieszny, nic się nie będziesz musiał ruszać, nie, nie martw się.
Wiesz, taki form, taki format
Challenge?
Tak, taki format, no, ale to spoko, jest, przestań.
mamy, wiesz, no. <clears throat> Challenge.
Właśnie to będzie śmieszne. Dobra, trzymaj, trzymajcie się i zaraz się widzimy w challenge'u.
Dlatego przechodzimy.
Uwaga, sekunda.
Nasze zadanie będzie dzisiaj suche bardzo. Wy też sobie przygotujcie kubki z wodą, żebyście za bardzo nie uschli.
No.
E, zadanie polega na tym, że przedstawimy Ci za chwilę parę, parę sucharów i będziemy musieli tutaj z Tobą wspólnie poszukać odpowiedzi na, na, te, na te suchary. Pierwszy suchar, co robi piłkarz na ulicy? Jak myślisz, co robi piłkarz na ulicy?
Hmm, może coś z liniami, bo są te li, li, linie, te, te wszystkie takie białe, nie?
Yy... Czekaj, że... A... O kurde! No tak, pasy, może pasy.
No, rysuje pasy.
Może...
O, nie, rysuje pasy, nie, nie.
Pasy? Dobra.
Nie, dobra, to po...
Sprawdzamy?
Sprawdźmy, no, co robi.
Stoi w korkach.
Stoi w korkach.
No,
Aaaa,
A,
woo!
no
dobre, nie?
Dobre, no tak, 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 tak.
ale dobra, no widzisz?
No.
Nie wpadłem na to, dobra.
Faktycznie.
Tak teraz już nie ma...
Pasy, ale to coś było blisko, bo
Ale było blisko, było ciepło,
Tak, tak,
samochodowe, nie?
ciepło.
tak, tak.
Jak nie
Tak, tak.
Byliśmy...
będziecie wiedzieli, co robi teraz piłkarz na ulicy, to będziecie wiedzieli, że stoi w korkach.
Tak, słuchajcie.
Dobra. Lecimy dalej.
Świetne, dalej.
Ubikacja jednookiego potwora. No to jest takie, je, je, podpowiem, że to jest jedno, jedno słowo, jeden, jeden, jeden wyraz.
Yy,
Ubikacja jedno...
jedno... Yy, ty jednooki potwór to jest chyba cyklop, nie?
No.
Ale...
Cyklop.
Cyklop?
Co?
A, a, jakie, jakie głupie! Jakie głupie!
Cyklop?
Cyklop!
Ubikacja jednookiego potwora
Jakie głupie to jest.
No tak, tak.
to cyklop właśnie.
Cyklop, no tak.
Cyklop, no tak.
Dobra. Co mówi obcy schodząc z urwiska?
Kurwa! Nie, przepraszam. Nie.
Tak by mogło być. Tak by powiedział, ale tak...
Nie, żartuję.
No.
Czekaj, no co on może, może mówić obcy?
Obcy, obcy. Z czym
Co mówi
Yy,
się kojarzy obcy, obcy?
obcy?
co mówi obcy?
Obcy, obcy schodzący z ur... Y,
Schodząc z urwiska.
Jakiś, nie wiem, może ci się z filmem kojarzy obcy.
y, obcy ósmy pasażer Nostromo było.
No.
Nostromo!
O kurde, dobre.
Ale wytniecie to, to przekleństwo, co?
Wypikamy,
Tak, wytniemy, wypikamy.
No.
zrobimy takiego kruczka.
Będzie...
Dobra, słuchajcie. Ulubione chipsy hydraulika.
Mm.
Yy, bo, bo może, ale to nie chodzi o ten klucz francuski.
No. Nie, nie wiem, ale jak wiesz, jak masz jakiś pomysł i może, może, może...
O, francuskie?
Chipsy francuskie, a są chipsy francuskie?
Nie, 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 nie. Chipsy, yy, czekajcie, bo są y, paprykowe jakieś, no może o co?
Paprykowe.
Um, ru, rurki? Nie, no jak?
Rur!
Ru...
Dobra, sprawdzamy.
Rolsony.
Crunchips.
Crunch chip. A, crunch chips.
A, ha, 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 a, ależ to dowcipne!
Jest. Dobre, naprawdę dobre, dobre, dobre.
No na tym polegają suchary, słuchajcie.
No tak.
Yy, teraz...
Y, tak, następny suchar.
No, jak nazywa się piękna kobieta w Niemczech?
Nazywa się Piękna kobieta w Niemczech. No nie wiem, jak może być.
A, jak może się nazywać?
<laughs> Jak, jak może się nazywać?
Czekaj, jak nazywa się piękna kobieta w Niemczech?
Mm, czekaj.
No nie Helga.
<laughs>
A, wiem!
Co?
No.
Turystka?
Co? Pokaż.
Bo tam nie ma pięknych kobiet.
Zgadłeś!
<laughs> Dobry jest!
Nie, bo to jest tak, że jest zawsze pomiędzy ujęciami, jak chcę sobie zrobić przerwę, wiesz, stoisz, rozmawiasz z kimś, prawda, dużo osób stoi, gada, rzucasz takiego suchara, wszyscy odchodzą, zostajesz sam.
Tak.
Tak.
Masz wolne. <laughs> Masz wolne, nie? Seba, bardzo ci dziękujemy, że wpadłeś.
Tak.
Naprawdę podołałeś zadaniu.
Podołałeś naszemu zadaniu.
Jesteśmy zaszczyceni.
Dzięki.
Trochę się tu wysuszyliśmy.
Tak.
Trochę się wy, wy, wysuszyliśmy, myślałem, że będzie coś, coś, coś trudniejszego. Powiem wam, że w przez moment się bałem, tak, tak,
Nie.
Bałeś się?
Stresowałeś się.
tak, tak, tak.
Nie, stwierdziliśmy, że będziemy tutaj, nie będziemy okrutni, bo cię uwielbiamy, więc nie chcemy, żebyś się tutaj nadwyrężał za bardzo.
Eee.
No, zresztą siedzisz w takiej pozycji, że aż grzechem byłoby cię z niej wyciągać.
Teraz, nie wiem, podnosić się, żebyś...
Jak, mał, jak mały, gruby Budda.
Nie? Tak, więc...
Z otwartym sercem, kochani, dla was.
Y... Dziękujemy z wami, że byliście z nami przez te kilkanaście minut. E, Seba, czy ty masz jakieś media społecznościowe, które można śledzić?
Czy...
Możesz tak sobie zrobić, że patrz, że pojawi się tu i tu się pojawi, tak.
Naprawdę?
No zrób tak.
Niesamowite.
Stryknij. O, tutaj się...
Tu się pojawi Sebastian Stanki Stankiewicz
Tak.
Tak, twój Instagram.
i jest jeszcze mm, strona facebookowa Sebastian Stankiewicz, a taki oficjalny, nazwijmy to tak, tak, fanpage.
Taki twój oficjalny fanpage.
Link w opisie.
Śledźcie Sebę, śledźcie nas, subskrybujcie. Tutaj macie czerwony przycisk, przycisk, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. E, bardzo wam dziękujemy, że z nami jesteście. To już jest drugi odcinek w tym roku.
Czekajcie na nas, za tydzień będzie coś... Możemy zdradzić, że coś będzie innego.
Coś... Coś będzie innego, coś tak.
Zaskoczymy was. Eee,
E, no i co? No i o, piszcie w komentarzach, czego życzycie Sebastianowi, bo Seba skończył trzy dni temu cztery dychy, więc wszystkiego najlepszego. E, no i co? No i trzymajcie się, jak zawsze. Kochamy was, wy kochacie nas, o to chodzi, dziewczyny, słuchajcie. Czego więcej chcieć od życia, no. Tylko taki, tylko po prostu więcej takich...
tak naprawdę jesteśmy... Tak naprawdę to my jesteśmy między wami trochę, nie?
To my jesteśmy trochę między wami, no.
Tak naprawdę to ja jestem między wami teraz.
A, te...
Ale no...
<laughs> A między nami dzisiaj był Sebastian Stankiewicz, wielki aktor, więc pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia.
<laughs> Stankiewicz.
No nie, nie, z tym bym nie przesadzał, ale dziękuję bardzo, kochani.
Oj, przy... Trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień.
Trzymajcie się, pa pa!
Ty się dusisz?
Już tak.
Co? Nie, przepraszam.
Otworzyć. <laughs>
A ty nie czytał?
Tak.
Jadłem i po prostu teraz mi się tutaj... Wy... Zobacz, ja jestem, ja jestem normalnie jestem wysoki, ale brzuch mi się tutaj skurczył i tu
Nie, ale... Przestań.
I tu podchodzi.
jest teraz mały ten, tym, coś mi podeszło, wiesz? A, a, ale mogę nawet powiedzieć co.
Podeszło ci. Nie, a to nie.